O, kuleczka. Widzi mnie, widzi mnie. I już biegnie, patrzcie, patrzcie. O, kuleczka. Cześć, kuleczka. Cześć, kuleczka. Rower muszę postawić, ale cześć, kuleczka. Kuleczka. Widziałem puszystego kota, ale schował się pod schodami. Nie mogłem go nagrać. Szkoda. Ale jest kuleczka. Również jest puszysta, chociaż tamten dużo bardziej. Co on tu robił w ogóle? Kuleczka. Kuleczka jak mnie zobaczyła. Fajnie. Jak się podniosła szybko. Czekałaś na mnie, co? Malutka. Nie mam żadnego talerzyka. Co tu teraz zrobić? Idziemy z kuleczką tam. W nasze